Marvis Mobile Homes. Domki letniskowe dla całej falubazowej rodziny.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Minęła 20, ja nazywam się Weronika Tołoczko i zapraszam Was na piąte okrążenie. Zaczynamy. W minioną sobotę odbyła się Gala Sportu Lubuskiego, na której podsumowano 60. plebiscyt sportowy Gazety Lubuskiej. Nagrodę specjalną od kapituły plebiscytu otrzymał Piotr Protasiewicz.
To jakieś takie też podsumowanie tych moich 31 lat ścigania się na torach żużlowych na całej Europie. Także no, duża, duża radość dla mnie, że kapituła doceniła te moje osiągnięcia i starania przede wszystkim w większości lat dla klubu z Zielonej Góry, dla Falubazu Zielona Góra. No tak, kiedyś się wyczerpie to, no bo <laughs> jesteśmy świeżo po zakończeniu mojej kariery, także daje mi to wiele radości. To jest też gdzieś jakiś taki zwrotny sukces, mówiący o tym, że coś tam się udało przez te lata zdziałać i osiągnąć. No ale ja też tak w miarę, dzięki zajęciu, które mam, w miarę miękko przyszedłem na chwilę obecną i nie jest tak źle, niż jak się mogło wydawać, jeśli chodzi o ten smutek, że coś się skończyło, jakaś tam przygoda mojego życia największa się skończyła. Ale są nowe wyzwania, nowe cele, a takie nagrody, tylko mówię, to jest duża radość i podsumowanie taki, mówię, zwrotna informacja, że gdzieś tam się zostało zauważonym, docenionym, jeśli chodzi o to, co dla sportu się zrobiło.
Natomiast najpopularniejszym talentem roku 2022 został Julian Wronecki, adept szkółki Falubaz Junior. Przemysław Pawlicki podpisał kontrakt w duńskiej drużynie Grindsted Speedway Club. Przemo będzie drugim zawodnikiem naszej drużyny, który w tym roku będzie startował w Danii. Wcześniej kontrakt w Holsted podpisał Rasmus Jensen. W dniach od 1 do 4 marca nasza drużyna wybierze się na coroczne zgrupowanie zimowe. Tradycyjnie już miejscem treningów będzie Świnoujście.
Więc zgrupowanie tradycyjnie w Świnoujściu. Po raz kolejny spotykamy się w hotelu Interferia, który ma bardzo dobre warunki. Myślę, że skorzystamy z tego wszystkiego, co może nam ten hotel zaoferować. Zgrupowanie trwać będzie od 1 do 4 marca. Myślę, że czas skrojony na drużynę. Bardziej nacisk na integrację przez duże I. Więcej gier, zabaw, które mają ten zespół scalić i znający się i tak już zawodnicy z toru, ale żeby poznali się jeszcze lepiej. Będziemy starali się, żeby to wszystko poprzez gry zespołowe można było poznać się jeszcze, jeszcze lepiej.
W niedzielę Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Oczywiście my również wspieramy tę akcję. Znajdziecie nas na zielonogórskim deptaku w miasteczku WOŚP, które będzie funkcjonować od godziny 12 do 16. Natomiast po godzinie 16 na scenie głównej przy ratuszu odbędzie się licytacja mini kewlaru. Na koniec mamy dla Was małą niespodziankę. Już w najbliższym czasie na naszym Instagramie pojawi się post konkursowy. Obserwujcie nas uważnie. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku Piątego Okrążenia. Do zobaczenia wkrótce.